Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.b w kolejnym odcinku To nie książki. Jeżeli ta seria Wam się podoba, to dajcie łapkę w górę i oglądamy kolejny odcinek. Pierwsze zadanie na dziś to długo wyczekiwany przez Was przyjaciel. To jest przyjaciel, zmień książkę albo inne przedmioty w postaci, dodając te elementy. Także ja lecę po nożyczki i zaczynamy robić przyjaciół. Kolejne zadanie na dziś to wymyślone miejsce. To jest Twoja własna planeta. Musisz dodać do niej elementy, żeby ożyła. Stwórz legendę z symbolami, aby dodać budynki, ludzi, wytwory swojej wyobraźni. Opisz pogodę i mieszkańców, dodaj drogi. Także ja lecę po mazaki, po długopisy i zabieram się za tworzenie mojej własnej planety. Jeśli chodzi o moją własną planetę, to na pewno będzie to słoneczne miejsce, ponieważ ja bardzo lubię piękną, słoneczną pogodę. Ponieważ nie chciałabym się powtarzać, że wszyscy mają domy z basenem, bo takie już zadanie było tutaj w tej książce, to zrobimy wszystkim namioty. Wszyscy będą mieszkać w takich tipi.
Będą wolni od przywiązania do jakichkolwiek rzeczy i dzięki temu będą szczęśliwsi. Ponieważ nie mają domów z basenem, tylko mają namiociki, to narysujemy im tutaj rzekę. Będą mogli się tu kąpać, będą mogli się opalać nad tą rzeką. Jak mają się opalać, to tu już narysujemy jakiś kocyk. Tutaj mogą mieć takie duże ognisko, przy którym będą imprezy wieczorne. To tutaj może być taki podest do tańczenia. Kto powiedział, że muszą tylko tańczyć wokół ogniska, mogą też tańczyć na podeście. Tutaj mogą być kolumny z muzyką. Druga się nie zmieściła, jest za zakrętem. Jakieś drzewka, żeby mogli się w cieniu schronić. Robimy tutaj kino jeszcze. Jak mieszkańcy już skończą tańczyć i skończą się wygrzewać nad rzeką, to mogą sobie pójść do kina. I myślę, że to wszystko. Jeżeli chodzi o ludzi, to nie rysuję ich tutaj, ponieważ obecnie wszyscy śpią w namiotach, bo wczoraj była świetna impreza. I myślę, że taka planeta radości i oderwania od rzeczywistości byłaby fajna. Można by tam zawsze latać na wakacje. I ostatnie zadanie na dziś to jest imitator natury. Zrób przerwę gdziekolwiek jesteś, wzbogać tę scenę o obrazki. Ja bardzo potrzebuję dzisiaj odprężenia, także zaczynam rysowanie. Ponieważ tutaj mamy piękną wodę, to tak sobie pomyślałam, żeby tu coś dorysować. Może uda mi się narysować jakiegoś skaczącego tutaj delfina. Nie wiem, czy on bardziej nie przypomina jakiegoś mutanta. Na pewno, żeby to było pełne odprężenie, musi być tu słoneczko. Myślę, że mogłaby się pojawić tutaj również wyspa na tej wodzie. Mała, bezludna wyspa. A na wyspie palemka. I myślę, że nic więcej do szczęścia nam nie trzeba. Słońce, palmy, delfiny skaczące i wyobrażenie sobie szumu fal i pełen relaks. <laughs>
I to już wszystkie zadania na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z serią To nie książka, która pojawia się w każdy czwartek o 18:00. Zapraszam Was również na inne moje filmy, które pojawiają się we wtorki, piątki i niedzielę, także o 18:00. Zachęcam Was również do odwiedzenia mojego bloga, Facebooka, Instagrama. Wszystkie linki w opisie na dole. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!
Witam Was dzisiaj z Pragi. Znajduję się teraz na moście Karola. Chciałam Wam pokazać to piękne miasto. Natomiast będzie dzisiaj nietypowe zwiedzanie, ponieważ będzie zwiedzanie